Dzień dobry Państwu, z tej strony Krzysztof Karnkowski. Mówię dzień dobry, chociaż wtedy, kiedy ja to nagrywam, to jest godzina pierwsza w nocy Bożego Narodzenia. Kilka godzin wcześniej byłem na Placu Powstańców. Tutaj wszystko będzie opowiedziane w filmach. Ja nie będę jakoś specjalnie ich fałszował ani edytował. Są krótkie migawki z takiego spotkania opłatkowego, które miało się odbyć na Placu Powstańców. Natomiast później doszło do takiego trochę nieoczekiwanego zwrotu akcji, ponieważ udało mi się wejść do budynku. Usłyszałem, że, zresztą o tym jeszcze opowiem za chwilę, w każdym razie wszedłem do budynku i nagrałem dwie ciekawe rozmowy. Pierwsza rozmowa, którą Państwo zobaczycie po tych migawkach z mojej, jakby powiedzieć, drogi do TVP Info i z samego tego spotkania opłatkowego, które było no, trochę spotkaniem opłatkowym, trochę wsparciem na duchu osób, które pozostają w środku, w budynku. No ale trochę też był tam taki element demonstracji politycznej i protestu, chociaż no, zważywszy na datę, mocno, mocno ograniczony. Ja oczywiście starałem się takie <laughs> najmocniejsze punkty chyba pokazać w tych swoich urywkach. Natomiast później już w środku udało mi się chwilę porozmawiać z Krzysztofem Jabłońskim, znanym również jako Jabol, czyli naszym kolegą, znanym od lat z różnych działań w internecie, a też aktywnym w klubach Gazety Polskiej, współpracującym z Michałem Rachoniem, również przy serialu Reset czy przy programie Jedziemy chociażby. Więc najpierw porozmawiałem sobie chwilę z Jabolem. Tą rozmowę Państwo zobaczycie w całości w tym filmiku. Później nagrałem dłuższą rozmowę z Michałem Rachoniem, która będzie jakby oddzielnym materiałem, ale również tutaj w tym filmie będzie rozmowa z Michałem Rachoniem, taki krótki, nie wiem, wprowadzenie albo też suplement do tej rozmowy dłuższej, która będzie materiałem oddzielnym. Tak więc zapraszam Państwa do obejrzenia tych relacji i rozmów. Cześć, jest Wigilia, kiedy to nagrywam, ale ponieważ jeszcze dzisiaj nie mogę wrzucać streamingów, od jutra pewnie będę mógł, więc Dzisiaj nagrywam filmik, który jutro zapewne wrzucę, ale włączyłem to nagrywanie po to, żeby wam coś pokazać. Mianowicie jestem na ulicy Świętokrzyskiej, mam tutaj centrum miasta, w nim biura Unii Europejskiej i właśnie tutaj zawsze szedłem do pracy i skręcałem. No ale jak to zobaczcie, jak to miejsce, jak to na miejscu zbrodni, a zbrodnia się tu w pewnym sensie dokonuje. Już mamy taśmę policyjną, więc tutaj nie wejdziemy. Chociaż co ciekawe, bo do drugiej strony można wejść, no tylko, że stoi tam z tego co widzę lodówa. No, ja nie będę tutaj próbował wchodzić. Ruszamy w kierunku Placu Powstańców i zobaczymy, czy tam się odbywa cokolwiek, bo jest godzina tuż przed 20 i o 20 miał się odbyć opłatek zwoływany przez posłów Prawa i Sprawiedliwości i też podawane dalej było to info również przez profil twitterowy TVP Info, no więc zobaczymy za chwilę, co tam się dzieje. Co to jest za władza, która w Wigilię jednych ludzi de facto zmusza do siedzenia w miejscu pracy, w której już siedzieć nie powinni, znaczy chyba że mają dyżur, to powinni oczywiście, albo też wyrywa ich z domów po to, żeby przyszli solidarnościowo spotkać się ze sobą, swoimi ulubionymi dziennikarzami i posłami. No jak na razie widzimy, tłumu wielkiego nie ma. Policja pilnuje, ale siły niewielkie. Siły niewielkie. Nie wiem, czy uda się nam gdzieś podejść bliżej.
Kiedy ta demonstracja, tudzież spotkanie, kiedy ta w razie grupa osób, która postanowiła wesprzeć dziennikarzy TVP Info, już się miała rozejść. Zresztą no, jeszcze długi, długi czas się nie rozeszła, jeszcze całkiem sporo czasu było słychać jakieś okrzyki i wyrazy wsparcia i otuchy, które się rozlegały przed budynkiem. Ja zadzwoniłem do mojego przyjaciela Jabola, który tam w środku był i komunikował się z tą grupą na zewnątrz, tam dziękował za jej przyjście i no, po prostu tam no, dochodziło do takiej sympatycznej interakcji między tymi, którzy byli w środku, a tymi, którzy byli na zewnątrz, więc ja zadzwoniłem do Jabola, żeby się przywitać i on zaproponował mi, żebym wszedł do środka, ponieważ okazało się, że można wejść. To jest tak, że w różnych godzinach ochrona zachowuje się w różny sposób. Czasami nikt nie może wejść, czasami osoby, które mają tą kartę TVP, mogą wejść, nawet jeżeli ta karta jest wyłączona i na bramce nie działa. No wtedy po prostu ochrona sprawdza, kim jest dana osoba i ją wpuszcza. No ale właśnie nie dzieje się tak przez cały czas, ponieważ słyszałem, że jeden z moich kolegów z pracy nie mógł wejść w ten sam sposób i musiał zostać wprowadzony przez posła RP, dlatego że posłowie, wykonując interwencję, mają prawo wprowadzić gościa. Tak więc wszedłem na górę. Trochę pokręciłem się po pustych korytarzach telewizyjnych, zanim tam znalazłem moich znajomych, przyjaciół i gości w środku. Tą wędrówkę po korytarzach Państwo w bardzo szybkim tempie mogą teraz zobaczyć. No to później trafiłem do sali konferencyjnej, gdzie to nieliczne, ale dzielne grono przebywało. Oni tam mieli taką swoją improwizowaną, spontaniczną wigilię. Trochę przekąsek, trochę jedzenia była sałatka jarzynowa nawet, no ale to wszystko tak właśnie skromne i takie warunki frontowe, bez żadnych szaleństw. Natomiast później nagrałem wspomniane, już wcześniej zapowiedziane rozmowy. Pierwsza z tych rozmów to jest rozmowa z Krzysztofem Jabłońskim, którą zobaczą Państwo w całości. Później fragment rozmowy z Michałem Rachoniem, a większa część rozmowy z Michałem Rachoniem w oddzielnym filmiku. Zresztą znając życie, no całkiem zasłużenie tamta rozmowa wzbudzi większe zainteresowanie i pewnie więcej osób obejrzy tamten film niż ten, no ale kto jest tutaj, kto patrzy tutaj, no to będzie miał ten bonus, że sobie to zobaczy wszystko razem.
Mhm.
Proszę Państwa, jest z nami tutaj kolega Jabol, który spędza święta noce i dnie.
Noce i dnie, święta, poranki i noce i wieczory i popołudnia tutaj na miejscu, na Placu Powstańców w siedzibie Telewizyjnej Agencji Informacyjnej. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy i będziemy, dopóki naród nas wzywa. A dzisiaj przyszli pod okna w Wigilię, w sam środek Wigilii przyszli ludzie nas tu wesprzeć. Mogliśmy się poczuć naprawdę, jakbyśmy byli w rodzinnym gronie.
Też byłem, więc możesz mi podziękować jako symbolicznemu przedstawicielowi.
Krzysiu! Krzysiu! Daję ci, wyciągam ci grabę, w której trzymasz telefon. Teraz przepraszam, że ujęcie jest roztrzęsione, ale musieliśmy potrząsnąć dłoń. Bardzo ci dziękuję, Krzychu, że przybyłeś. Jesteśmy na miejscu. Jak widzicie, jesteśmy i się trzymamy.
Tak, powiedz mi, jak, znaczy powiem tak od razu, jak machasz łapami, to jest wąski plan, to wtedy swoich łap prawie nie widać, poza tym, że nimi machasz. No ale powiedz...
Za to ledwo się mieszczę w kadrze, jeżeli jest pionowy. To
Tak, ale powiedz mi w ogóle, jak wam tutaj Wigilia? Czy macie wszystko, skąd macie wszystko, jeśli macie, czego wam brakuje? Poza oczywiście towarzystwem bliskich, których pewnie brakuje. No ale dobra, najpierw to powiedz, a potem mam jeszcze jedno piękne pytanie, ale najpierw odpowiedz mi na to.
jasne. Pierwsza odpowiedź to tak, brakuje nam osób bliskich, bo są bardzo daleko, chociaż tutaj też nas odwiedzają.
Mój ojciec przyjechał kilkaset kilometrów, żeby przełamać się ze mną opłatkiem, a poza tym, tak jak mówię, mamy wsparcie narodu, ludzi, którzy przychodzą, wołają, że chcą wolnych mediów i często przyniosą jakąś drobną rzecz, żebyśmy te święta spędzili w warunkach no, jak najbardziej rodzinnych. Ale nawet nie to, że jakieś tutaj drobnostki, żeby było cieplej na sercu, ale to, co było właśnie pod budynkiem przed chwilą, te pieśni, te kolendy, to jest coś wspaniałego. Naprawdę moglibyśmy desperować, że siedzimy sami, że tutaj jest nas tylko kilkanaście, kilkadziesiąt osób, a tam kolejne dziesiątki. Dzisiaj, w Wigilię, mogliśmy poczuć się jak w rodzinnym gronie.
No powiem Ci, że miałem straszną ochotę, jeszcze nie wiedząc, że tutaj mi się uda wejść. Miałem ochotę straszną zaśpiewać Ci specjalnie tam na dole, ale byś mnie pewnie nie usłyszał. Zaśpiewać Ci grosz cieciowi może wpuści do budynku. No
Raz wpuszczają, raz nie wpuszczają, raz jest inna ochrona, drugi raz jeszcze inna. Jest bardzo różnie, zawsze są jakieś problemy od dłuższego czasu, jest to bardzo trudne, żeby się tu dostać, ale mówię, dzięki pomocy, interwencjom także poselskim udaje się nam, pracownikom prawdziwej polskiej telewizji, dostać tutaj na miejsce i wciąż być na miejscu.
I ostatnio, co chciałem Cię przejęcie jednak się włącza i dramatyzm sytuacji wpływa na to, jak ja mówię, ale chciałem zapytać o coś w sumie oczywistego, ale czy uważasz, że takie doświadczenie, jak ta no dzisiaj Wigilia, no pewnie jeszcze parę dni, ale już tutaj trochę jesteście, no dzisiaj dzień wyjątkowy, czy myślisz, że to zbliża bardzo te osoby, które tutaj, no, nie planując tego, trafiły i ten czas ze sobą spędzają?
Myślę, że zdecydowanie tak. Myślę, że zdecydowanie tak. Nie tylko samo to, że przebywamy w jednym miejscu, w gronie, w takim, jakim jesteśmy, ale też to, że stawiamy czoła zagrożeniu i mamy wspólną sprawę. Otóż mieliśmy coś w rodzaju puczu. Pucze zaczyna się od zajęcia wieży telewizyjnej. W tym momencie równolegle przyjęto pakiet migracyjny, czyli rząd Tuska zgodził się na przyjęcie migrantów nielegalnych do Polski, przyjęcie takiego unijnego dyktatu. I kto ma o tym powiedzieć teraz? Mamy aferę wiatrakową, mamy całe mnóstwo afer, o których kto ma powiedzieć, jeśli nie my? Ktoś tu chciał zamknąć twarze, zamknąć Pyski dziennikarzom szczekające na tych złych ludzi, którzy prowadzili reset z Rosją, którzy teraz wprowadzają nam białoruskie standardy. No, sorry, nie damy się. Jeżeli był 13 grudnia i stan wojenny, będę machać rękami, bo jestem w bojowym nastroju.
Co ja o rękach mówiłem?
13 grudnia Jaruzelski spawacz wprowadził stan wojenny, a tutaj Tusku z Sienkiewiczem idą w zaparte, robią to samo.
TVP Info. Mamy wtedy, kiedy to kręcę, mamy Wigilię. Ja Państwa zapraszam do obejrzenia jako w formie oddzielnego odcinku mojej dłuższej, znaczy nie jakoś bardzo długiej, bo obiecałem, że nie będę robił długich filmów, ale co najmniej 10 minut rozmowy z Michałem Rachoniem na kilka ważnych tematów. Natomiast ponieważ ten odcinek jest trochę poświęcony tej szalonej w jakimś stopniu, no i na pewno niezapomnianej Wigilii w telewizyjnej agencji informacyjnej w TVP Info tutaj na Placu Powstańców. Więc chciałbym się ciebie zapytać, jakie to jest właśnie dla ciebie, jakie to jest właśnie przeżycie i też jestem ciekaw, czy ty myślisz, że to jakoś tak zbliża, że to doświadczenie, no ja wiem, że na przykład dla ludzi, którzy w czasach pierwszej Solidarności uczestniczyli w jakichś strajkach okupacyjnych, studenckich i tak dalej, no to dla nich to było jakieś doświadczenie życiowe, może nawet formacyjne. Czy myślisz, że to, co się tutaj dzieje, też będzie czymś takim dla naszego pokolenia dziennikarskiego?
Jestem przekonany, że to jest wydarzenie formacyjne w podobnym stopniu, w jakim wydarzeniem formacyjnym był udział w obronie tygodnika Wprost przed wejściem tych samych ludzi, tych samych smutnych panów w 2014 roku. Okoliczności są inne. W 2014 roku walił się system Platformy Obywatelskiej, który... I to było u progu dwóch kadencji Prawa i Sprawiedliwości, które w mojej ocenie zrewolucjonizowały, przebudowały Polskę w sposób, no właśnie, teraz jest pytanie, w sposób taki, który jest nieodwracalny ze względu na znaczenie społeczne tego, co się wydarzyło, gospodarcze, no, wzrost potęgi, awans Polski do 20 najpotężniejszych gospodarek świata, czy to, co się wydarzyło w tej chwili, a mamy pierwsze symptomy brutalnego łamania prawa i fundamentalnych zasad konstytucyjnych, będzie powrotem albo kreacją czegoś nowego, jakiegoś nowego systemu, w którym Polacy będą tylko, no jak mawia Jarosław Kaczyński, ludnością zamieszkującą to terytorium. I ten czas w tym sensie jest czasem formacyjnym dla grupy dziennikarzy, którzy będą szukać odpowiedzi na to pytanie przez najbliższe lata. I oczywiście my nie wiemy, dokąd ta podróż nas zaprowadzi. Nie mamy świadomości tego, czy Zrealizują się te najbardziej pesymistyczne scenariusze dotyczące tego, co oznacza jawne łamanie prawa, jawne wypełnianie poszczególnych elementów definicji zamachu stanu, bo tak jest po prostu no chociażby z świadomym, siłowym złamaniem reguł konstytucyjnych funkcjonujących w państwie, a nie przestrzeganiem ustaw jest taką właśnie rzeczą. Czy może będziemy mieli do czynienia z jakimś innym scenariuszem? Tego nie wiemy, ale wiemy na pewno, że dla dziennikarzy, którzy tutaj są w tej chwili, to jest okres kluczowy i na pewno, ja też nie wiem, jaka będzie tego kontynuacja i konkluzja, ale wiemy na pewno, że to, co wydarzyło się w kwestii zwiększenia zainteresowania mediami konserwatywnymi, małymi do tej pory i wzrosty ich oglądalności, mówię o telewizji Republika głównie, na poziom oglądalności tej stacji TVP Info, jaki to będzie miało wpływ na rynek mediów. Tego nie wiemy, ale wiemy, że rozpoczyna się nowy etap wspólnej podróży ludzi, którzy tutaj zdobywali swoje doświadczenia przez całe lata.
No, to by było na tyle tej relacji. Sporo tego materiału się zebrało, tak więc dziękuję za cierpliwość, kto dotrwał do końca. Tak, obiecałem. Oprócz tego jeszcze na kanale pojawi się jako materiał specjalny wywiad wyłącznie z Michałem Rachoniem. Nie, on nie będzie aż taki długi jak ten odcinek, ale żeśmy sobie parę ładnych minut pogadali o różnych istotnych, mam wrażenie, sprawach. Ja dziękuję bardzo. Do usłyszenia. I jeżeli ktoś to ogląda w święta, to jeszcze raz życzę wesołych świąt.